InsERT nexo, nexo Pro. Zmiany w mechanizmie komentarzy. W wersji pięćdziesiątej przebudowany został mechanizm komentarzy. Funkcjonalność nadal pozostaje w laboratorium, jednak okno wprowadzania komentarzy w dokumentach i kartotekach zyskało nowe możliwości. Prezentacja komentarzy w dokumentach, kartotekach czy działaniach jest teraz bardziej wyraźna. Wprowadzając treść, można korzystać z podstawowego formatowania tekstu, to jest na przykład boldować go, stosować kursywę lub podkreślenie. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby wprowadzić emotikonę lub link do strony internetowej, który odbiorca komentarza będzie mógł kliknąć, uruchamiając stronę w przeglądarce. Ważnym udogodnieniem jest również możliwość kopiowania treści komentarzy. Wystarczy zaznaczyć fragment treści i skorzystać z opcji kopiuj lub skrótu kontrol C.